Try to keep it in one piece too, huh?
W jednym kawałku. Może się uda. Zobaczymy. Albo się nie uda. Kurde. Ma kopa. O, już widzę ten wyścig. To jajca będą niezłe. Żeby to utrzymać. <laughs> O kurwa. <laughs> Dobra. Nie. Kurde. Co za dziadostwo. Jeszcze raz wjadę w kogoś i pewnie znowu będzie koniec. Przesuń się, babo. No.
You're here.
<laughs> Chyba nie jest w całym kawałku. Przegrzewanie się silnika. Super. Damy radę. No, trochę go znosi. Troszeczkę. Kurde, buja nim jak cholera. <laughs> Może nie troszeczkę, trochę... Uah. Spieprzaj, kurde, stąd. Dajcie przejechać. Ja pierdzielę. Jeszcze mędy mnie będą gonić. Ciężko będzie. pięćdziesiąt sekund do... Żeby wjechać do tego garażu. Jak z dziesięć sekund, to ja będę przez ten tor jechał. Kurde. Rzuca nim jak...
All cars, pursuit is called off.
Cholera.
Abandon search and return to patrol.
Siedem. <laughs> Powodzenia, kurde. Ach. Dupa. Czy to jest w ogóle realne w takim czasie tam dojechać? E, dwadzieścia sekund do tej e, bramki, tego ochroniarza, bo to... To inaczej nie, nie ma szans w ogóle. No, tak jak myślałem.
Oh, you're back. Thank Christ.
No, wielki dzień. Wyścig. Ja to ciężko widzę po prostu.
They're off.
Co tu się odwala?
Lichtenberg's not gonna win, and Angelo's trailing too, unless there's more surprises in store.
O kurwa.
Dobra, na pewno to nie pójdzie. Że on se łba nie złamał w ogóle. To jest cud. No tak. <laughs> Koło jeszcze w całości. czternaście. No jeden to tam się wypieprzył w ogóle. A ten na początku nie ruszył, no to fajna pozycja. A, czyli, czyli ten miał się rozwalić. Ale kurde, żeby mnie jeszcze tak spychali. No niestety, na tyłach. No na tyłach, co zrobić? Trzeba <laughs> poznać w ogóle ten bolid, wyczuć. A tu są, kurwa, oni strasznie to ścinają, nie? W tym miejscu. Co za kurde łajza. A ten też pierwszy się dymi. Trochę, może pierdzielnie w coś.
You're kidding me!
Oh my, that looks terrible. I hope they can walk away.
No, ładnie, ładnie. Szczerze myślałem, że, że nie pójdzie tak prosto.